Ekipa. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witam. Powiedz, jak masz na imię oraz jaki masz pomysł na kanał.
Witamy. Nazywam się Dawid. Od razu konkrety wylecę. Zrobiłem taką listę 100 rzeczy, które chcę w życiu zrealizować. I po prostu jest lista, to są przeróżne atrakcje. To jest no, coś, powiedzmy, poczynając od spotkania w pokera z Radkiem Majdanem, przez pomaganie biednym dzieciakom, aż do kolacji z Trynkiewiczem.
Czyli pomysł na kanał jest taki, powiem to za ciebie, bo chyba to chciałeś nam powiedzieć, że realizujesz te wszystkie marzenia i widzowie to śledzą.
No to... Znaczy, pomysł jest ogólnie taki, że chcę pokazać wszystkim, że można wszystko, że ja jako praktycznie zaczynając od zera mogę robić no po prostu wszystko, no na tym to polega.
Że się da. Hmm? Mogę?
Chcę tam Kobe Bryanta chcę na przykład spotkać i takie, no mówię, chcę po prostu udowodnić, że wszystko można zrobić.
Wymienimy się?
I dzieciakom, młodym ludziom, no, żeby w siebie uwierzyli.
Uważam, że fajny pomysł, żeby stworzyć sobie listę marzeń i realizować je na swoim kanale, tylko że część tych marzeń...
To są tak samo głupoty, bo to już też ta lista kiedyś powstała, ja trochę już dojrzałem, wiadomo, jestem starszy. A chciałem tylko powiedzieć, bo pytałeś, co możemy razem zrobić. Ja tam mam też trójkąt wpisany. No. <laughs> Ale...
Ale z twoją dziewczyną czy z moją?
No nie, dogadamy się jakoś. Coś nowego.
Nagrać płytę. Czy ty umiesz śpiewać?
Ja rapuję trochę, ale tak.
Co robisz? No to proszę.
Rapuję, tak? Powiedzmy.
Tak, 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 żeby hajs się też zgadzał, ty swą dłoń w kieszeń wsadzaj, wyciągaj pieniądze, jeśli je dla dzieciaków, ten dom jest pod miastem Kraków, tutaj wyrasta młode nasienie, wypisz im czek, jeśli jesteś leniem, niech im hajs spływa na złoto zielonej rzeki wielki potok. Dziękuję.
Uuu, no przebij to, przebij to.
Spoko. To były tylko dopiero polimaty. Ja tu się stresuję, wiecie, mam nogi z waty i szczerze, bez żadnych szerszych znaczeń, to jest program Można Inaczej. Szczerze, mam tu jeszcze jedno pytanie, Sajfan. Jak to jest, żeby być ciągle w cieniu brata? <laughs> Nie. Oczywiście, to są ty...
Gwiazdka.
Dobra, nie gadamy tu o żartach, a jak to być w cieniu Czarka?
Dobre, dobre, dobre. Nie spodziewałem się freestylu.
Miałeś to przygotowane?
Nie, to freestyle.
Proszę?
Miałeś to przygotowane, czy to freestyle był?
No tak 3 dni pisałem, skąd mogłem wiedzieć?
Fajnie, jak na freestyle to niezły poziom.
Dziękuję bardzo.
Lepiej niż wąsy.
No więc chciałem wszystkich prosić o dawanie łapek w górę, jeśli mnie lubicie, a jak mnie nie lubicie, to nikomu nie dawajcie łapek, wyłączcie komputer i siedźcie dalej w domu. A kto ma jakieś marzenia, niech je spełnia. Pozdrawiam wszystkich Polaków i moje miasto Lwówek Śląski. Dziękuję bardzo.